Witam w kolejnym filmie na kanale Matys PC. Tym razem będę się zajmować tym oto Lenovo. Wymieniłem już mu dysk, więc ten idzie na bok. I co my tutaj mamy? Tutaj rozwalone części obudowy. Tego już <laughs> lepiej nie próbować zamykać nawet. Zostało za mocno otwarte. Laptop ma swoje lata, już było wszystko wyrobione. Ja już go rozebrałem oczywiście wcześniej, żeby sprawdzić, co tak naprawdę mu dolega. I już wiem, że na pewno zawias jest cały, a uszkodzony jest palmrest, bo nie ma do czego się przykręcić od dołu, i dolna część obudowy, bo te zawiasy też są tam wkręcone i też jest porozrywane, więc kupiłem nowy zestaw palmrest plus dolna obudowa, nówki sztuki, także wymieniam. Tak jak mówiłem, <laughs> tego już nie zamknę, więc pozostaje mi robić to w takiej konfiguracji. Ustawię sobie nieco inaczej kamerkę i mogę działać. Nawet troszkę dalej. O. Klapa oczywiście zostaje. Zacznijmy od dysku. No i oczywiście bateryjka musi wejść. Tu się o ten ekran zahacza, ale to delikatnie wygnę. Jest. Dysk wyszedł i można działać dalej. Ok, w następnej kolejności klawiaturę odepnę. Od spodu jest trzymana chyba na dwie śrubki, o ile dobrze kojarzę. Spróbuję ją wyjąć już od tej strony. To ten plastik do podważania. <laughs> Żeby ta żona tak ładnie chciała tu wyjść.
To chyba tym się na koniec zajmę. <laughs> Dobra, wykręcam resztę śrub tutaj. Tu jest przy tym rozwalonym zawiasie, nie ma co wykręcić. Następna, której też nie ma co. Aha, i tu jeszcze klawiatura jest trzecia. Na trzecią trzymana. A, to dlatego nie chciała wyjść. Poszła. Bez większych problemów. Oczywiście muszę ją wyjąć, bo pod nią są jeszcze śruby trzymające palmrest. O, wyjęta. Ale ja kręcę dalej tutaj. Tu załatwione, tutaj dalej. Dobra, mogę go już postawić tak, jak powinien być. Wykręcę tylko te śruby trzymające i odepnę co trzeba. I dostęp będzie. I zdejmujemy. Jeszcze tutaj zostało jedno. A tu widzę, będzie co nieco do poprzekładania. No na pewno touchpad. Tylko touchpad jest cały wymienny, więc wykręcam go tutaj i przekładam. Z tym nie ma problemu. Przycisk. Widzę, że przycisk ma tutaj... O, nie ma. Nie ma tej płytki i te świecące klawisze, ale to za chwilę przełożę. Wezmę sobie oba gdzieś na bok. No i co? Tutaj dam na zbliżeniu, co jest dokładnie uszkodzone, żeby było widać. To tutaj. O. No, typowe Lenovo klasy konsumenckiej. O ile ThinkPady potrafią zrobić, to przy IdeaPadach po prostu żenada. Nowy dół. A tu nie było widać. No, nowy dół cały. Wszystkie gniazda całe, bo nowy. Także zaczynam przekładkę.
To już widzę, lekkie komplikacje się zaczynają, bo kabelki jedne na drugie nachodzą i przeszkadzają, więc nie mogę tych głośników tak po prostu wyjąć. Będę musiał najpierw te kable od Wi-Fi odpiąć od spodu gdzieś tam. No ale to jest wszystko do zrobienia, to nie jest jakiś tam wielki problem.
W tym momencie już zawiasy są wkręcone, mam założone głośniki. Tu jeszcze taka blaszka jest do poprawienia, ale to się wciśnie, będzie dobrze. Muszę poprowadzić kable i przejdę do przygotowania płyty do montażu. No i mamy płytę główną. Standardowo należy zdjąć chłodzenie. Ja to sobie lekko tak dam. O. Zdejmuję chłodzenie, no widać tutaj, że jest dość mocno zakurzone. Bo wiadomo, że głupio by było, jakbym nie wyczyścił chłodzenia, jak mam cały komputer rozebrany, nie? No pasty na procesorze to już praktycznie nie było. To pójdę już przedmuchać, już jest ciemno na dworze, to tym razem wam nie pokażę.
Jak widać, dosyć mocno zakurzone to chłodzenie było. <laughs> Widzieliście przed chwilą, tutaj wyczyściłem, będę musiał to jeszcze raz odtłuścić, bo przecież od tego kurzu to na pewno się ubrudzą tutaj te miejsca styku, więc idę to teraz przedmuchać. No to płyta główna gotowa do montażu. No to teraz czas ponownie zamontować płytę w obudowie, tym razem już tej nowej. Ta bateria jest tutaj, żeby równowagę utrzymywać, bo te obudowy, no bujałaby się ta obudowa cała, mogłaby polecieć do tyłu i się nawet złamać, więc dlatego tą baterię tutaj trzymam jeszcze chwilę. Pozostaje jeszcze przełożyć touchpad i inne elementy do nowego palmrestu.
Powalczyłem trochę z tym elementem. To są te przyciski tutaj. Zobaczymy, czy będą <laughs> działać, mam nadzieję. Musiałem to nożem wycinać, bo tak dziwnie było przyklejone. Nie chciało mi się w ogóle to odkleić. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Bo to już jest ostatni element do przełożenia na palmrest i za chwilę go montuję już na obudowę. Już kończę wtedy, nie? Jak widać, laptop jest cały sprawny. Tutaj leżą mi jeszcze jakieś jego szczątki, kawałki plastiku. Mam oczywiście na pamiątkę pozostałości z niego.
No tutaj wszystko jest tutaj poobrywane. Także warto było. Wygląda jak nowy, ma tylko taką jedną skazę na matrycy. Jakby nie to, to w ogóle jak nówka sztuka, bo nowa obudowa, nowy dysk, czego chcieć więcej za małe pieniądze. Także to by było na tyle. Cześć.